Tytuł mistrzowski w Superlidze hokeja na trawie w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym rozstrzygnął się w dwumeczu. O złoto, tak jak w siedmiu poprzednich finałach, walczyły zespoły Rustico Pomorzanina i Grunwaldu Poznań. Pierwszy mecz odbył się w sobotę dwudziestego ósmego czerwca w Toruniu. Było to jednocześnie ostatnie spotkanie rozegrane na starym boisku ze sztuczną trawą przy szosie chełmińskiej siedemdziesiąt pięć. Kilka dni po finale rozpoczął się długo wyczekiwany remont.
Piękne chwile na tym boisku przeżywaliśmy, ale już czas najwyższy się pożegnać. Naprawdę nie mogę się doczekać, jak ta nawierzchnia będzie nowa wyglądała. Mam nadzieję, że będzie wszystko w stu procentach zrobione profesjonalnie i nie będzie żadnych zastrzeżeń, bo naprawdę w ostatnich latach e, mieliśmy troszeczkę problemów, szczególnie z wodą i, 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 i często te treningi były odwołane, czy mecze. E, I często patrzyliśmy w prognozy, czy, czy w ogóle jest sens jechać. Tak jak powiedziałem, piękne chwile, ale czas najwyższy na, na nową nawierzchnię.
Sentyment do tego obiektu jest jak najbardziej. Zresztą ja tutaj pamiętam jeszcze boisko, które było przed sztuczną trawą, czyli zwykła trawa, drewniane ławeczki na trybunach. Do, do każdego takiego elementu no człowiek będzie to na pewno pamiętał, ale no nie ma co ukrywać, że no, ta, ta zmiana przyda się i jest zdecydowanie potrzebna. Czekaliśmy na nią bardzo, bardzo długo, a mam nadzieję, że i dla klubu, i dla zawodników ta nowa nawierzchnia, która powstanie, naprawdę zacznie przynosić jakieś korzyści. Będą tu, będzie tu można obejrzeć mecze reprezentacji Polski i wiele innych ciekawych imprez, ale to tylko dlatego, że to boisko musi być idealnie zrobione.
Wiele lat czekamy na to, żeby tą nawierzchnię, którą tutaj mamy, wymienić. E, może nie jest tak, że nam się źle tutaj gra, tak? Po prostu największym problemem jest to, że w przypadku większych opadów mamy problem z tym, żeby przeprowadzić trening czy, czy rozegrać mecz. No i to jest naprawdę w jakiejś tam dłuższej perspektywie uciążliwe.
Toruńscy hokeiści na trawie długo czekali na remont. Jeszcze dłużej czekali na boisko z prawdziwego zdarzenia. Obiekty ze sztuczną nawierzchnią stały się światowym standardem już na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. W Polsce pierwsza tego typu murawa pojawiła się w latach dziewięćdziesiątych w Poznaniu, w Toruniu dopiero w dwa tysiące siódmym roku. Doskonale pamięta to Andrzej Makowski, były zawodnik i trener Pomorzanina.
Pewnie, że pamiętam, a najbardziej pamiętam jeszcze te czasy, kiedy trenowaliśmy na, na dolnym boisku, na ręcznie rozkładanych takich paskach sztucznej trawy ściągniętych od znajomego z, z Niemiec, z Hamburga, z tego co pamiętam. Cały rok, cały sezon poszedł w niwecz, że tak powiem, jeśli chodzi o, o mecze, natomiast trenowaliśmy tam na dole. Z utęsknieniem czekaliśmy na to boisko, wreszcie się doczekaliśmy. No i tak jak, tak jak mówisz, no wstąpiło, wstąpiło w nas, znaczy złapaliśmy wiatr w żagle. Okazało się, że mamy sporo młodzieży, fajny nabór był. Z tych, z tamtych czasów pamiętam, sporo zawodników zostało i gra do dzisiaj. Wtedy praktycznie się troszeczkę ta sekcja rozwinęła. No, cieszy to, że, że będziemy mieli nową płytę, bo ta już się wysłużyła, zrobiła swoje i, i trzeba o niej zapomnieć.
Pod koniec marca dwa tysiące siódmego roku torunianie rozegrali pierwszy mecz sparingowy na nowym boisku. Przeciwnikiem był L K S Gąsawa. Kilkanaście dni później odbyło się pierwsze oficjalne spotkanie. Ligowa potyczka Pomorzanina z Grunwaldem zakończyła się remisem sześć do sześciu. Pierwszego gola strzelił wówczas zawodnik gospodarzy.
Z tego co pamiętam, to ja byłem tym szczęśliwcem, który oddał właśnie pierwszy strzał na bramkę i, i ta bramka wpadła. I... Ale to już było kupę lat temu, także, także to, to, to już jest historia.
Zgadza się, historia. A tych historycznych momentów na toruńskim boisku ze sztuczną trawą zapisano bardzo wiele.
Od razu co mi przychodzi do głowy, no to Mistrzostwo Polski tutaj, e, pierwsze po, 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 po e, dziewięćdziesiątym roku. Naprawdę przepiękne chwile. W tamtym momencie no, Grunwald był dużo lepszym zespołem i to my tutaj e, wywieźliśmy mm, zwycięstwo i złoty medal i to na pewno jest, no pamiętam to jak dzisiaj, pogoda troszeczkę lepsza niż dzisiaj, jeszcze może nie do grania, do kibicowania, było dużo cieplej, naprawdę e, piękna chwila, bo też Pomorzanin wrócił na te swoje piękne tory, gdzie, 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 gdzie złoty medal, później właśnie seria tych finałów i, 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 i do dnia dzisiejszego właśnie e, też dzięki temu, że takie boisko w Toruniu powstało i gdzieś tam było dużo łatwiej nam trenować, nie musieliśmy e, na jakichś takich prowizorycznych boiskach trenować, grać i tak dalej. Dzięki temu też hokej poszedł bardzo mocno do przodu. Także nic, tylko się cieszyć i, i jeszcze raz się powtórzę, czekam, bo yy, też to dla mnie jest motywujące, że chciałbym jeszcze pograć na tym boisku, zobaczyć, yy, jak się biega, jak się prezentuje. Mam nadzieję, że będzie twardo, nie, nie jakoś miękko, żeby to się nie zapadało, żeby była szybka ta piłka. Także mm, duże oczekiwania z mojej strony.
No i mam nadzieję, że też piękne chwile, jeszcze więcej tych, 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 tych pięknych momentów dla Pomorzanina tutaj. A tak jak mówię, mamy naprawdę fajny skład, yy, bardzo dobrze pracujemy, yy, ta gra dużo lepiej wygląda, także jeżeli będziemy mieli tutaj boisko naprawdę taki top europejski, to, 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 to na pewno będzie więcej też osób przyciągało to e, na trybuny, bo no mówię, jeżeli są opady i tak dalej, to boisko jest mega ciężkie, to ani, ani nam się nie gra dobrze, ani, ani to dla, dla oka nie wygląda dobrze.
Pierwszy złoty medal w dwa tysiące trzynastym czternastym roku w sezonie, no, gdzie zdobyliśmy te mistrzostwo upragnione po dwudziestu pięciu latach z chłopakami. No i to był taki chyba naj, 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 moment taki najbardziej, który, który za, zapamiętam do końca życia.
Tak, to było chyba dwadzieścia cztery lata, tak? Po pierwszym medalu Wacka Łukaszewskiego i Zbyszka Kulpy, oni razem, razem to zrobili. I na tym, na tej płycie myślę, że każdy trener y, mile wspomina zdobycie tytułu Mistrza Polski. To był wtedy największy sukces. Dla mnie osobiście do tej pory największy.
Andrzej Makowski stał wówczas na czele Pomorzanina. W pamiętnym finale sezonu dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym prowadzony przez niego zespół pokonał trzy do jednego Grunwald Poznań właśnie na boisku przy Szosie Chełmińskiej siedemdziesiąt pięć. Kapitanem tamtej drużyny był Maciej Zieliński.
Na pewno jest kilka takich momentów, tak jak mówisz, zakończenie kariery zawodniczej i runda honorowa na plecach chłopaków, bardzo, bardzo fajny, sympatyczny moment i na pewno go nie zapomnę. Także pierwsze, pierwszy medal złoty Mistrzostw Polski też z, zdobyty na tym boisku i, i zarazem awans do Ligi Mistrzów, gdzie też to naprawdę w historii klubu no to bardzo wielki sukces. Na pewno będę pamiętał medal złoty, który zdobyłem z chłopakami jako trener. No kupę, kupę, kupę fajnych wspomnień, ale mówię, teraz odcinamy to grubą kreską, czekamy, klub czeka na nową, nowe boisko, nową, nową nawierzchnię i pisanie nowej historii.
Po zakończeniu kariery zawodniczej Maciej Zieliński został trenerem i w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim sięgnął z Pomorzaninem po swoje drugie złoto. Znów finałowym rywalem był Grunwald. Torunianie wygrali na swoim boisku dwa do jednego.
Zawsze taki tytuł gdzieś zdobyty na swoim terenie przy własnej publiczności, gdzie na trybunach zasiada rodzina, przyjaciele, na długo pozostaje w pamięci.
Pierwszy swój medal zdobyłem na tym boisku Mistrzostwo Polski dwa tysiące dwudziesty trzeci rok chyba. No, jest fajne wspomnienia. Dzisiaj patrzyłem właśnie rano na ten medal i jakoś chciałbym to powtórzyć na tym boisku też.
Na tym boisku, a konkretniej mówiąc na tej murawie, jednak się nie udało. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym Grunwald okazał się lepszy od Pomorzanina w dwumeczu. W Toruniu poznaniacy wygrali trzy do dwóch. W rewanżu górą jeden do zera byli torunianie. O złocie zadecydowały karne zagrywki, które lepiej wykonywali obrońcy tytułu. Od dwa tysiące siódmego, czyli od pierwszego roku funkcjonowania przy szosie Chełmińskiej siedemdziesiąt pięć boiska ze sztuczną murawą, drużyna Pomorzanina zdobyła dwa złote, dziesięć srebrnych i trzy brązowe medale Mistrzostw Polski.
Ja nie pamiętam, które to było boisko w Polsce, bo nie wszystkie kluby jeszcze miały boiska ze sztuczną trawą. My byliśmy chyba trzecim, może czwartym klubem, które, które miało boisko ze sztuczną trawą i, i tak jak mówię, no, nadzieje wstąpiły w nas, w szkoleniowców, w działaczy, że, że ten hokej się rozwinie. No i faktycznie rozwinął się, bo nie można, nie można nic złego powiedzieć, że, że, że coś złego się stało, dlatego że powstało boisko ze sztuczną trawą. Wręcz przeciwnie, boisko przysłużyło się hokejowi, przysłużyło się Toruniowi, wiele fajnych, ciekawych imprez, przy czym im dalej w las, tym tych imprez było mniej, bo wiadomo, że dobre imprezy trzeba kontraktować dużo, dużo wcześniej i nigdy nie wiadomo, czy dzień wcześniej nie będzie opadów deszczu i czy to boisko będzie nadawało się do użytku, do użytku czy też nie. Dlatego też imprez międzynarodowych jak na lekarstwa,
A zaczęło się obiecująco. W maju dwa tysiące siódmego roku, czyli niespełna miesiąc po pierwszym ligowym meczu, odbyło się oficjalne otwarcie nowego obiektu, a potem rozegrano spotkanie towarzyskie reprezentacji Polski i Ukrainy. Niestety, dość szybko okazało się, że boisko nie jest idealne. Nawierzchnia w kilku miejscach zaczęła się zapadać. Pojawiły się problemy z odwodnieniem.
może rok, może dwa lata po, po, po otwarciu tego boiska, bo nie wiem, czy, nie wiem, czy nie pomylę się, ale pierwszy mecz międzypaństwowy był chyba z Ukrainą. Ja byłem wtedy drugim trenerem reprezentacji z Maciejem Matuszyńskim i wtedy jeszcze boisko było, było ok. Pamiętam, że, że nawet niektórzy chwalili to boisko, chociaż mi się ono tak naprawdę nie podobało od samego początku. I przez dwa lata było w miarę dobrze, natomiast kolejne lata dało, dało się zauważyć, że przy dużych opadach deszczu strasznie dużo wody stało. Ta woda strasznie wolno, bardzo wolno schodziła. Treningi były odwoływane, z tego co pamiętam, mecze były odwoływane. Zdania były różne, że źle zrobione jest podłoże. Niektórzy mówili, że to boisko, które jest obok, teraz piękne ze sztuczną trawą piłkarską, wtedy było klepisko, że wiatry przeważały zachodnie wtedy w, to, w Polsce, generalnie przeważają, więc ten, ten kurz, ten, ten pył został nadmuchiwany na, na tą płytę i, i zamulone zostało to podłoże. Ja nie jestem ekspertem, nie znam się na tym, w każdym razie boisko było nie do użycia nawet przy niewielkich opadach deszczu.
Z roku na rok problemy robiły się coraz większe, a kontrolowanie prognozy pogody i śledzenie niemal każdej chmury deszczowej były stałym rytuałem toruńskich trenerów i zawodników w dniach treningów oraz spotkań ligowych. Wielokrotnie gracze Pomorzanina sami musieli usuwać po opadach wodę z nawierzchni, po to by mógł odbyć się trening czy mecz.
To był zawsze taki, taki problem, gdzie wstawaliśmy rano, był mecz zaplanowany i padał deszcz, nie wiadomo było, czy, czy tak naprawdę ten mecz się rozegra. Przyjeżdżaliśmy z chłopakami wcześniej na boisko, odgarnialiśmy y, tą wodę, gdzie dawaliśmy z siebie wszystko, żeby, żeby ten mecz się rozegrał. No i czasami się udawało, czasami się też nie udawało i czasami odgarnęliśmy boisko i zaczął znowu padać deszcz, także, także to była taka męczarnia nasza psychiczna i fizyczna przed meczem, ponieważ no, no, grając mecz, to też musieliśmy przed tym meczem dać z siebie wszystko, żeby to wszystko doprowadzić do porządku. Czasami się udawało, czasami się nie udawało.
Niespływająca z boiska po opadach deszczu woda to najoczywistszy problem. Inny to pofałdowana nawierzchnia, utrudniająca grę i kontrolę nad piłką.
Gdzieś ta nierówność tego boiska sprawia czasami problemy. E, Nie jest do przewidzenia to, jak się zachowa ta piłka w danym momencie, więc y, z perspektywy e, bramkarza jest to na pewno uciążliwe.
Na przykład przy podaniu piłka skacze zawsze, nie ma takiego boisku, boiska na przykład jak w Grunwaldzie w Poznaniu. Równe, piłka nie skacze, z dobre podanie, a tu oczywiście, że mamy jakieś błędy na treningów, przy, na treningach przez to boisko. I często jest tak, że jak jest pogoda jakaś nie za bardzo dobra dla treningu, to też trening zawsze jest odwalany i nie możemy trenować na takim boisku.
Często nawet nie było wiadomo, ile tej wody nalać. W czasie meczu to boisko przesycha, później właśnie robią się takie miejsca, gdzie jest więcej wody, jest ślisko. Naprawdę ciężko było czasem wyczuć, co powiedzieć, właśnie kluczowe elementy, czyli rogi. Chociażby dzisiaj nawet nie wiem, ile ich mieliśmy, ale sporo, chyba siedem. I w takich meczach, jak my to mówimy, jeżeli się nie odpychasz rogami, no to, no to, no to ciężko jest wyciągnąć ten wynik na, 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 na swoją korzyść. I w szatni o tym rozmawialiśmy już tak na, można powiedzieć, że na chłodno, że co, o co chodzi właśnie z tymi rogami. I Arek Rutkowski jako łapiący mówi, no słuchaj, no tu jest tak, że jest fifty fifty, nie? Albo skoczy, albo nie skoczy. Tutaj nie ma jakichś ścieżek, teoretycznie wiemy, jak się ustawić i tak dalej. Ta piłka niby leci jak po stole i w ostatnim momencie podskakuje, nie wiadomo dlaczego. Także tak, piękne wspomnienia, ale czas najwyższy na nową nawierzchnię. Naprawdę nie mogę się doczekać i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że ta firma, która będzie to wykonywała, zrobi to rzetelnie i nie będzie trzeba tutaj żadnych poprawek wprowadzać i nie wiem, jaki to jest czas wykonania, ale mam nadzieję, że jak najszybciej, żebyśmy nie musieli podróżować po Polsce jesienią, żeby jak najszybciej tutaj wejść i naprawdę, jeżeli będzie to zrobione wszystko w stu procentach profesjonalnie, to ten poziom hokeja nawet dla kibiców, nawet już nie chodzi dla nas, ale dla kibiców, to będzie dużo lepsze widowisko, bo będzie szybciej, będziemy robili mniej błędów. Będziemy przede wszystkim pewniej grać. Ci młodzi zawodnicy, gdzie przychodzą w takich meczach, gdzie trochę więcej stresu, ta ręka się trzęsie, czasem piłkę jest ciężej złapać, podać, takie proste elementy po prostu będą dużo prostsze, co przyspieszy grę i to będzie bardziej atrakcyjne dla wszystkich.
Krystian Makowski strzelił ostatniego gola dla Pomorzanina na starym boisku ze sztuczną trawą. A ostatnią bramkę w ogóle zdobył Damian Jarzębowski. Torunianie, tak jak w pierwszym oficjalnym ligowym spotkaniu w kwietniu dwa tysiące siódmego roku, tak i w ostatnim, ponad osiemnaście lat później, zmierzyli się z Grunwaldem Poznań. Historia zatoczyła pętlę. Nowe jej rozdziały toruńscy hokeiści na trawie będą nadal pisać przy szosie chełmińskiej siedemdziesiąt pięć, ale już na nowym boisku z nową nawierzchnią.